Firma Ambro Logistics to firma transportowo-spedycyjna z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem na rynku. W całej grupie zatrudniamy blisko pięciuset pracowników. Naszą główną działalnością jest transport i spedycja międzynarodowa, a także magazynowanie i pełen zakres usług logistycznych. Flota Ambro to ponad sto samochodów ciężarowych. W znacznej mierze są to auta typu tandem, dzięki czemu mamy możliwość podejmowania różnych ładunków i dostosowanie naszych usług pod konkretne potrzeby klientów. Warto też dodać, że naszym głównym kierunkiem transportowym jest Wielka Brytania oraz kraje Europy Zachodniej. Ambro Logistics zostało partnerem studiów dualnych w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie na kierunku logistyka. Studia dualne to nowoczesny model kształcenia, pozwalający na zdobycie studentom pierwszego doświadczenia zawodowego. Oznacza to, że cztery dni w tygodniu student spędza czas na uczelni dokształcając się, natomiast jeden dzień w tygodniu wykorzystuje zdobytą wiedzę w praktyce w naszym biurze. Studia dualne to szereg korzyści, zarówno dla studentów, jak i dla samego pracodawcy. Absolwenci kończą studia z dwu-, trzyletnim doświadczeniem zawodowym, fajnym C V, natomiast my jako pracodawca mamy możliwość pozyskania wykwalifikowanych i doświadczonych pracowników, dlatego bardzo cieszymy się na naszą współpracę.